O, proszę. Miło z twojej strony, kolego, że masz dla mnie prezenty. Dobra. By było na tyle. Krótkie serie starałem się walić. Dobra.
Cześć, witajcie moi mili, bądź Hakuna Matata, jak już to tam woli, tradycyjnie. To co? Dawno nie było nas na tej podkładce. Nowej podkładce, to niech na tą podkładkę coś wiedzie, tak? Coś fajnego, czegoś jeszcze nie było, tak? No to jedziemy! Tada! Co? Myśleliście, że będzie coś małego, co? Nie ma, znów metrowy klinkier, kurwa. <laughs> Moi drodzy, karabinek typu AR polskiej firmy Suweren, generacja druga A. Może od razu powiem, że to, co jest tutaj, gdzie łapami, tu masz wskaźniczek. Na to nie patrzcie, tego nie ma normalnie w zestawie, to jest moja fanaberia, po prostu leżało mi w szafie, stwierdziłem, że przykręcę. Tylko dlatego, że to ma dwójnik, także <laughs> proszę się nie śmiać, tak? Cóż to jest? To jest karabinek. A czym jest karabinek? To z karabinkiem jest trochę jak z mułem. Muł chciał być koniem, ale nie jest. <laughs> Nie jest też do końca osłem. Na początku były pistolety maszynowe, które dawały dość dużą siłę ognia na małym dystansie w mieście, bardzo fajnie się sprawowały w walkach jakichś takich, wiecie, na krótki dystans, ale co jeżeli przyszło walczyć na jakiś dłuższy dystans niż poza miastem? No właśnie. I dlatego wyszły karabinki. Bo karabinek tak naprawdę jest takie nieślubne dziecko pistoletu maszynowego i karabinu. Owocem tego nieślubnego dziecka jest to i amunicja pośrednia. W tym przypadku 5,56 NATO bądź 2,23 Remington. Czyli taka, o. No, ładna. Żeby po prostu YouTube nas nie zeżarł i nie obstrał faktem, że jest tu broń i amunicja naraz, to może dla celów edukacyjnych będziemy używać do takich atrap zwanych też zbijakami. Oczywiście broń jest tam sprawdzona 50 tysięcy razy i tak dalej, magazynek pusty, ale żeby nie było, że kłamie. Widać, że pusty?
A jedną ręką to se mogę. Widać, że pusty, nic tam nie ma, nic nie wyleciało. Dziękuję. Można nawet oddać strzał kontrolny, ale trochę się boję, bo zaraz kurde będą, że tu strzały padają. <laughs> No cóż, przejdziemy do punktu, jak to działa. To jest, jak jest i dlaczego akurat taki kupiłem, to będzie na końcu. Tak. Jak działa karabinek? Bardzo śmiesznie. W przeciwieństwie do pistoletu i tak dalej. Ponieważ gdzieś może trochę przesunę. O. Mechanika jest dosyć taka, dla Was może być, jak ktoś nie zna się na broni, no taka egzotyczna, ponieważ w tym miejscu jest tak zwany blok gazowy. Tu takie to zgrubienie, od którego odchodzi rurka tutaj i idzie tutaj, tu, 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 aż do tego suwadła. I przez tę rurkę idą gazy prochowe, które, że tak powiem, cały mechanizm napędzają, tak? No i tak się dzieje aż do opróżnienia magazynka. Za każdym pociągnięciem spustu, bo jest to broń, akurat ta broń, z trybem ognia tylko i wyłącznie pojedynczego. Takie mamy prawo, także z serią sobie nie postrzelamy. Aczkolwiek, jak widać na załączonym obrazku, gdzieś wam tutaj w tle puszczę, da się z tego naprawdę bardzo fajnie szybko strzelać. <laughs> Prawie jak serią, a strzelanie serią ogniem ciągłym dla cywila jest mało potrzebne, bo no raz, że drogie, bo taka pestka kosztuje na ogół 2,50, no to puścimy takich 10 w sekundę i co? I co my z tego mamy, co? 25 zł psów i te, nie? <laughs> No właśnie. Czy może przesadziłem, że w sekundę, może dwie, tam trzy, no ale wiecie, o co chodzi. Rozbierzemy sobie karabinek, to wam pokażę, jak te wszystkie fajne rzeczy działają w środku. Ten karabinek oprócz tej bajerańskiej fancy i rączki, czy też chwytu <laughs> przedniego, którego, no mówię, jest, bo jest, bo innego w szefie nie miałem. Ma jeszcze kilka fajnych zmian, bo oryginalnie jak macie karabinek AR-15, taki zwykły, taki milspekowy, to na przykład ten chwyt wygląda trochę inaczej i ta kolba też wygląda trochę inaczej. W ogóle to jest o tyle fajny karabinek, no, że to jest, no on jest nazywany karabinkiem z klocków, bo co tutaj nie widzicie, łącznie tutaj tym kabłonkiem da się wymienić, także, <laughs> że tak powiem, ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia wesoła.
Przyrządy celownicze są tutaj, takie o, chowane. Tutaj jest przeziernik, muszka jest z drugiej strony, w ten sposób. Dźwignia przeładowania to tutaj. Czyli jak pierwszy raz przeładowujemy karabin, to robimy go w ten sposób. Ona też jest, że tak powiem, w oryginalnych karabinkach ta dźwignia jest tylko z jednej strony. Z racji tego, że jest leworęczny, akurat tutaj firma Suweren wychodzi naprzeciw i daje taką dwuręczną, bardzo fajną dźwignię i ona mi się podoba. I tak zostanie. Z fajniejszych rzeczy jeszcze standardowy i to jest w każdych karabinkach tego typu. Zwany gwizdek. Kompensator typu A2 z tego typu. W dodatku przejdziemy jeszcze, tak na to mówi kurzu klapka też. Można go tak nazwać. Co dalej? Mamy tutaj zwalniacz magazynka. Bezpiecznik jest dwustronny. Jest i dla mańkutów. Tutaj pojawi się też dwustronny zrzut magazynka dla mnie, ale to jest moja fanaberia. Tu jest jeszcze ciekawa rzecz. O tu. Tak zwany ping-pong paddle, czyli w momencie, kiedy nam się zamek zatrzyma, jak mamy pusty magazynek i w tym momencie jakbyśmy strzelili, ta dźwignia nie lata w momencie strzału, tak? I mamy zamek w tylnym położeniu. Odpinamy magazynek, podładujemy następny i tym guziorem tutaj, tym ping-pongiem, tak, las przeładowany, tak? Że nie musimy za każdym razem używać tej dźwigni tutaj. No to i co? I tak oto się prezentuje karabinek wewnątrz. Zaraz zobaczymy, co w środku tam gra. Pozwólcie, że ja sobie go wezmę na razie na bok. A, może powiem, bo potem będzie się pytał, a jak ty ci to rozłożył? Generalnie karabinki te rozkłada się w bardzo prosty sposób. Mamy tu jeden pin i tu drugi pin. I z drugiej strony należy te piny wybić tutaj. Tu i tu. I wtedy karabinek nam się praktycznie rozkłada na dwie części. Ale tak naprawdę do czyszczenia, zaraz wam pokażę.
Ja z tego przycisnę. Swojemu. Tak naprawdę wystarczy tylko wyjąć ten pin i go sobie złamać. O, ale wiecie co? Może z racji tego, że mamy ograniczony tutaj kadr, to ten drugi pin też wybije. Żeby nie było. To się nie da, czy coś. Mamy jedną część. Mamy drugą część. To jak w pistolecie, nie? Zwane też. Tutaj mamy. No, może go tak. O, teraz widać, że to się podzieliło, nie? Na dwie części, nie? Mamy upper, mamy lower, albo jak ktoś woli, bardziej po polskiemu, górnik i dolnik, tak? <laughs> Co się znajduje w dolniku, że tak powiem? Cały mechanizm spustowo-uderzeniowy, czyli w tym wypadku mechanizm, zobaczcie, no można powiedzieć, że kurkowy, tak? Jebit cyngiel, który lata w tą i z powrotem, prawda? I taka jest jego rola i on po prostu uderza praktycznie w samą iglicę. Co jeszcze mamy ważnego? No oczywiście jest tu bezpiecznik i zrzut zamka i cały ten mechanizm. Ale zobaczcie. Tutaj. Na to czerwone nie patrzcie. To jest taka specjalna gumeczka moja, żeby niwelować luzy między komorami. Tu. Nie? Wezmę tym paluchem, bo wskaźnikiem ciężko by było to nacisnąć. O co chodzi? Czemu to tak jest? Czemu to wchodzi w kolbę? To jest tak zwany buffer, czyli miejsce, w którym jak zamek się cofa, to on się chowa tutaj w tą rurę. I dlatego akurat w tych karabinkach zaryzykowałbym stwierdzenie, że jest niemal niemożliwe, o ile on jest na 223, żeby tu była kolba składana. No i tak to działa. W kałachach by się dało, w AR-ach się nie da. A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. O, jest jeszcze jeden manipulator. Zapominam o nim, bo rzadko go używam tak naprawdę. Chyba go nawet jeszcze nigdy nie użyłem. Co to jest? Dawno, dawno temu, jak pierwsze karabinki typu AR czy tam M4, jak to woli, pojechały sobie walczyć w Wietnamie, To żołnierze narzekali, że im się te karabinki zacinają i z racji tego, że dźwignia ta tutaj nie jest na stałe połączona z zamkiem, ona tu sobie tak lata, ona nie jest w stanie w żaden sposób wziąć nam tego zamka dopchnąć, gdyby było jakieś tam zacięcie i tak dalej. Dlatego wymyślili <laughs> takie proste ustrojstwo, które dopycha tam zamek. Jeżeli widzicie karabinki, które tego nie mają, to nie mają, bo są na przykład karabinkami sportowymi i na guzik nam to potrzebne, bo po prostu przeładują i usuną zacięcie, tak? Dźwignia. Zobaczcie tutaj z dziurą. Ta dziura musi wejść tutaj. To się razem tak w ten sposób tutaj działa. O. A dlaczego? A bo tam, jak widzicie, to srebrny tutaj, to tu, o. Co teraz sobie tykam, to jest koniec tej rurki gazowej. Zbijaczek, tak? Wchodzi sobie tam. Następuje wystrzał. Idzie sobie, nabój idzie razem z gazami prochowymi. Dociera do tego miejsca. Gazy się wracają tutaj rureczką. Atakują nam tutaj, atakują, docierają tutaj do tego suwadła. Suwadło się cofa. Oczywiście już bez tej rączki, tak? Leci, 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 leci. Wchodzi nam tutaj do buffera. Tu jest sprężyna, która co zrobi? Oczywiście pierdyknie go z powrotem, tak? Czyli spowoduje, że całe suwadło nam tutaj wróci do pozycji wyjściowej. Przynajmniej taka jest teoria, tak? No, możemy sobie jeszcze rozłożyć suwadło, aby sobie suwadło rozłożyć. Trzeba znaleźć sobie taki punkt. Gdzieś podważyć albo nie. Sobie podważę. Wyjąć zawleczkę. Jest i ona. Może tutaj, żeby się nie zgubić. Wypada nam iglica. A, to jest ta nieszczęsna iglica, którą niedobrzy ludzie <laughs> każą kolekcjonerom piłować, nie? Bo my nie mamy spiłowanych iglic. Ech, to taki uśmieszek. Jak to mamy? Tutaj przekręcamy, wyciągamy.
Suwadło i zamek. Część istotna broni. Zamek taki gwiazdkowy, śmieszny. Jest po to, że on tutaj trzyma nam w ten sposób. A, tu jest jeszcze wyrzutnik łusek. W ten sposób nam trzyma nabój. To są rygle. On jak nam tutaj wchodzi i się rygluje, to się obraca. Jak złożę wam to suwadło, to wam zaraz to pokażę. Ile się obraca, żeby się zareglować. O, ten tutaj guziok, o, guzik tutaj, pin. To jest nic innego jak wyrzutnik łusek. Tak, mówiłem, że zamek się obraca. Już wam to tłumaczę. Czary mary, zmieniam znowu sznurek na dolary. Taka mała instrukcja dla tych, którzy jeszcze tego nie robili, a mają zamiar. Pamiętajcie, żeby to jak wkładacie zamek, no, żeby go włożyć tą stroną, tutaj, tym pazurem wyciągu, w tą stronę, bo on musi lecieć w tą stronę i na tą wyrzucać na łuski. Jak go odwrócicie, a da się tak zrobić i złożyć, no to wiecie, co będzie się działo. Będzie próbował nam łuski wyrzucić z tej strony, a tutaj nic nie ma, prawda? No. Ale do rzeczy. Powróćmy do aniołka z choinką, prawda? To. A więc to. To na miejsce. I wszystko nam działa, nic nie wypada. Zobaczcie, widzicie? O. Tyle się obraca zamek. O. To jest taki ruch. Zaregulowane, odregulowane. O. I te tutaj wycięcia, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj, o. O, to przed chwilą kamerka złapała ostrość. No bądź tak miło. O, widzicie? Tam są takie same wycięcia, tylko że w drugą stronę. No, kamerka. Nie będzie tak miła chyba. Ale teraz chyba widać. Widać albo nie widać. Albo trochę widać. I cóż. I tak to wygląda z karabinkiem.
Magazynek, akurat ten 30-nabojowy. Co ciekawe, w odróżnieniu do pistoletu, tu nie trzeba się męczyć, bo naboje ładuje się w ten sposób. Po prostu się je wbija od góry, tak? Jak pamiętacie film z pistoletu, to tam było w ten sposób, że naboje trzeba było tak wcisnąć i dopchnąć, tak? I cóż, co będę jeszcze robił z tym karabinkiem? Na pewno pozmieniam może, nie wiem, chwyt zostawię, bo chwyt mi się bardzo podoba, ten gumowy. Może zmienię kolbę. Posadzę może jakąś lunetę biegową na górze, bądź inny celownik. W ogóle też chciałem zrobić materiał o modyfikacji broni i tak dalej i się do niego zabieram i zabieram i skończyć nie mogę, ale to dlatego, że mam nowe pomysły na to, co zrobić z pistoletem i właśnie z tym karabinkiem, bo strzelbę chyba skończyłem modyfikować na dzień dzisiejszy. Jak gdzieś dostanę, znaczy na pewno dostanę, no i ruszyłem kamerą, ale jakiś chwyt, który przedni, który mi się spodoba, to ten wymienię. Na razie, <laughs> no mówię, przez to, że on ma ten dwójnóg tutaj wysuwany, to go tak zostawię, bo mi się to strasznie podoba. Kiczowaty jest, o Jezu, strasznie, ale cóż, innego nie miałem. No i to urządzenie wylotowe może zmienię na jakieś inne, ale to w dalekiej przyszłości. I cóż, i ja te puzzle teraz poskładam na nowo. Całość. Już. A, jeszcze wam mogę powiedzieć. Mówiłem karabinek z klocków. No zobaczcie. Dlaczego karabinek z klocków? To wszystko to są gniazda M-LOK, do których można montować wszystko. Na przykład taką szynkę, tak? Czy inne chwyty, czy tak dalej, czy tak dalej. Co tam kto lubi. Ta szyna, znaczy wróć, te otwory można zastąpić takimi szynami. Ale te szyny już są przestarzałe, teraz wszystko się montuje na M-LOKi. I tu można sobie przyczepiać wszystko. Jakby kto miał, to nawet granatnik. Dodatkowo od góry tego karabinka, tutaj, przez całą jego długość, leci tak zwana ciuchcia. <laughs> Czyli szyna montażowa. Ona się tutaj zmienia w łożu, bo te łoże jest tutaj. No, łoże też można oczywiście wymienić, tak? I tutaj sobie odkręcamy, wysuwamy i zmieniamy. To nie ma problemu, tak?
Ale optyka, nie optyka, coś na offsecie, czyli jakieś tam zastępcze przyrządy i tak dalej. To kto lubi. Jakby ktoś sobie chciał zamontować, nie wiem, pachnącą choinkę, myślę, że też się znajdzie, nie? No i cóż. I tyle, moi drodzy. Ja Wam za dziś serdecznie dziękuję. Widzimy się, mam nadzieję, niedługo w nowym materiale. O, ja Wam to tak pokażę, jak to wszystko powinno działać. Tada! Tak? Zobaczcie, że tu specjalnie jest dziura na ten młoteczek. To tyle. Myślę, że wyjaśniłem mniej więcej zasady działania karabinka. Jakby ktoś miał jakieś pytanie, to śmiało proszę zadawać w komentarzach. I cóż, i widzimy się w następnych materiale. Tyle ode mnie i do następnego. Cześć!